Panie burmistrzu, proszę o komentarz, co dzisiaj tu w Dobrym Mieście się wydarzyło.
A proszę Państwa, co tu komentować? Jelonek stanął. Powiem tak, y, historyczny moment. Historyczny moment, szanowni Państwo, ponieważ na sześćset dziewięćdziesiątą rocznicę, za parę dni kończymy rok jubileuszowy, staje jelonek, tak jak mówiłem, i no cóż, no powiem tak, jestem trochę wzruszony, więc nie powiem dużo więcej jak, jak to, że jestem szczęśliwy, przeszczęśliwy. To jest pierwszy jakby symboliczny krok, żebyśmy rozpoczęli naprawdę świetlane lata naszego miasta, rozwoju naszego miasta. Następny krok to jezioro, następny krok to obwodnica, ośrodek nad Limajnem, proszę Państwa, także mniemam, że te pięć lat będzie bardzo obfite, ale cieszę się dzisiaj wyjątkowo, że firma z Krakowa dotrzymała terminu, a nawet wcześniej, e, wykonała jelonka. I jeszcze o jednej rzeczy chcę powiedzieć. E, apelowałem do wszystkich naszych kochanych mieszkańców, którzy, zresztą wszyscy są kochani, ale ci, którzy przyjeżdżają z zachodu, z Holandii, z Niemiec, z Anglii, których bardzo gorąco pozdrawiam, a jeśli są moimi absolwentami, to wręcz całuję. I teraz będziecie Państwo widzieć, na co zbieraliśmy i na co dalej zbieramy. Proszę Państwa, żebyśmy mogli ogłosić, że trzy czwarte kosztów tego jelonka to mieszkańcy swojemu miastu, czyli mieszkańcy Dobrego Miasta, ta symboliczna złotówka, te dziesięć złotych, żebyśmy jak najmniej przyklejali tutaj tabliczek tym, którzy wpłacą dziesięć tysięcy. Jeszcze raz proszę, żeby to było spontaniczne dla wszystkich nas, zwykłych mieszkańców Dobrego Miasta, a jeśli nie uzbieramy tych siedemdziesięciu sześciu tysięcy w całości my, wtedy będziemy się posiłkować państwem, którzy już niektórzy deklarują te kwoty.
Jak był konstruowany ten jeleń? Czy to jest odlew jeden do jednego razem z porożem?
Nie, odlew był zrobiony z brązu w elementach. Model był wykonany metodą jakiegoś druku ze styropianu plus narzut gipsowy i to trafiło do nas do pracowni odlewniczej, podzielony na różne kawałki, oddzielnie elementy rogów, żołędzi, liści, nóg. Potem jest odlewany w kawałkach z brązu, potem, po czym łączony w środku. Ma dużo konstrukcji nierdzewnych po to, żeby wzmocnić ewentualnie przed wandalami czy bezpieczeństwo, jeżeli by ktoś chciał.
W środku jest pusty.
Jest pusty, ale powzmacniany jest stalą nierdzewną. No i żeby nie korodowała, to jest raz, a drugie bezpieczeństwo, żeby elementy odstające ktoś nie, nie urwał, nie ukradł. To tyle.
A ile waży ten pomnik?
Około trzystu kilogramów brązu, trzysta kilogramów brązu, tak, to jest taka.
Brązu, tak. Ile czasu trwało produkcja tego?
Dwa miesiące, takie solidne dwa miesiące. Pra, praca sama odlewnicza nad tym konkretnie jedną, jednym, jedną rzeźbą.
Tyle.
Czy już podobne konstrukcje żeście robili?
Tak, tak, tak. No wiele pomników, już dwadzieścia dziewięć lat odlewamy, także i, i, i pomniki po trzynaście dwanaście metrów i, i takie to nie ma problemu z odlaniem y, takich rzeźb. No i na końcu jest jeszcze patynowany ten kolor, co widzimy, y, żeby nie było widać spawów i łączeń, jest to piaskowane, jest to cyzelowane, czyli cyzelowanie to jest obróbka brązu, y, takie dorzeźbianie w brązie i potem metod-, chemią y, starzy się ten brąz, żeby efekt był taki, jakby stał tam ileś dziesiąt lat na przykład, nie? I dlatego mamy rogi bardziej zielone, y, tutaj korpus w brązie i całość jest zabezpieczona woskiem w sposób naturalny, żeby nie...
Właśnie, bo chciałem się zapytać o konserwację. Czy jakoś specjalnie trzeba dbać o niego?
Nie, to raczej to jest tak jak ze starym winem, niech ono sobie leży i samo się dojrzewa. Natomiast raz na, ze względu na, na środowisko, gdzie mamy dużo chemii, dużo zanieczyszczeń przemysłowych i, i ze spalania różnych rzeczy, w związku z tym należałoby ogólnie rzeźby konserwować tak co dziesięć, co, co dwanaście lat. Nie ma u nas takiej tradycji, że pomniki jak już staną, to nikt się nimi potem nie przejmuje. Natomiast mówię, jest dużo zanieczyszczeń chemicznych i ponieważ brąz składa się z miedzi, z cyny, z cynku i wszystkie zanieczyszczenia z tym reagują. Kiedyś tego nie było. I teraz szybciej rzeźby unika, ulegają degradacji, dlatego należałoby, mówię, tak kosmetycznie, jak się myje kostki, elewację też i pomnik raz na ileś lat przeczyścić, zawoskować.
Mogę tylko powiedzieć, że jestem szczęśliwy i skorzystam z okazji i pozdrowię wszystkich mieszkańców, wszystkich mieszkańców naszej gminy i pozwolę sobie złożyć po raz pierwszy życzenia zdrowych i wesołych świąt. O nowym roku nie mówię, bo spotykamy się tutaj pod basztą trzydziestego pierwszego. Żeby te święta Bożego Narodzenia, żebyście Państwo spędzali przede wszystkim w gronie rodzinnym. Żeby narodzenie Jezusa Chrystusa, które miało miejsce tysiąc ponad lat temu, żebyśmy świętowali to narodzenie w rodzinach, w kościołach, na mszy, w środowisku tych najukochańszych nam osób, czyli naszych dzieci, babć, wujków, ciotek. I tyle, proszę Państwa, także trzymajmy się wszyscy ciepło. Dobre miasto jest pięknym, dobrym miastem i niech tak pozostanie naprawdę na dziesięciolecia i na następne pokolenia.